Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony MasterMarcel. Witajcie w drugiej części ósmego odcinka z Minecraft Create. Z kim? No z Dawidkiem znowu, nie? Ty skina w ogóle zmieniłeś.
No.
No, Dawidek pozbierał dużo diamentów, No ja nawet, ja się zdziwiłem bardzo.
3 godziny.
3 godziny, że grał? Bo ja nie grałem wtedy. Chłopie, to coś...
No, 3 godziny wczoraj żem siedział, kurde, no.
No, mamy diamenty, chłop tu Co ty powiedziałeś?
Co?
Co ty powiedziałeś? Co powiedziałeś?
No, że 3 godziny żem siedział.
Ale co potem powiedziałeś?
Nic.
Nie, skądże?
A co? No, co powiedziałem niby?
Nie, nic.
Co myślisz, że N-worda, kurde, powiedziałem?
Nie. Gdzieś chciałem zrobić skrzynkę z diamentów, pozdrawiam.
Jak chcesz? <laughs> Mogę powiedzieć.
Nie, dzięki. Dobra. Ja sobie zrobię diaksowy mieczyk, żebym mógł cię klepać. Tak, znowu używam twoich diamentów.
No to właśnie masz Bumbaja. No mordę.
Drive Bay'a.
Bumbaja.
Słyszę znowu Endermana, ja nie wiem, gdzie ten Enderman się znajduje. Okej. Mamy toolsy, znaczy sobie zrobiłem toolsy jakieś tam. Zaklinacz, ej, David. A mamy lateryt? Lateryt? Czekaj, czemu powiedziałem lateryt? Lateryt, to nie ta gra. To nie ta gra.
Ale dobra, może byśmy coś porobili, kurde, bo musimy tą fabrykę jedzenia
No farmę musimy zrobić. No, znaczy tą fabrykę, no.
kończyć. Ej, a gdy zabiję kurczaka z noża?
Nie, nie zabijaj kurczaka. Ej, masz lateryt? No kurde! To niebieskie.
Auć, au.
Masz to niebieskie do enchantowania? Możesz mnie nie bić.
Mam 4. I to jest lazuryt, nie lateryt.
No dobra, no bo za dużo Astralira ostatnio było. Czy to wcale nie było tak ostatnio, ale no. Kurczę.
Jaki ja w ogóle mam A, dobra, ja mam tego Blaze'a. Ej, bo jest taki problem, bo biały dywan nam zniszczyło. I no... <laughs> Mamy w skrócie pół kurde staka tego jaj. Ale jaja, nie?
Ale jaja.
Ej, dobra, bo my powinniśmy kurde tego
Dobra, dałem sobie na kilof nie zniszczyłem.
zrobić tą fabrykę.
No dobra, no robimy tą fabrykę. Więc no, ogólnie widzowie...
Wiesz co ci powiem, Marcel?
No co?
Tak gdzie są nasze pokoje, ja bym zniszczył tu tą ścianę i zrobił to jako w jeden pokój.
Mhm.
I po prostu
Dobrze, widzowie, jesteśmy po krótkim cięciu, bo oczywiście Dawid czegoś nie dopatrzył.
Dobra, tak. Czyli od początku wytłumaczę.
Tak, no.
Farma daje pszenicę, pszenica mieli się na mąkę, mąka zostaje myta na ciasto, ciasto z jajkami wtedy się łączy na jednym taśmociągu, żeby było łatwiej, bo one muszą być upieczone. Ej, bo ja to muszę mieć filtr. Dobra, to później się zrobi. <laughs>
A jajka się robią?
One po upieczeniu idą do tygla, gdzie będą mieszane na chleb z jajkiem.
Ale to jest tylko filtr. Ej, Dawid, ale to jest tylko chleb na filtrze, więc to tylko chleb będzie przychodził.
No wiem, więc musimy mieć tego filtr.
Dobra, to zaraz to zrobimy.
A z czego się robi filtr?
To weź to usuń na razie.
Filter? To nie, nie usuwaj, bo to wszystko będzie tam iść. Do tego garnca.
Dobrze.
Tak to przynajmniej jak na razie będziemy mieli chleb.
To ja zabiorę to smażone jajko i przełożę je.
Tak na razie jajko gdy jest smażone jajko, to przekładaj do tego tygla.
O.
A ja zrobię nam na szybko te filtr listowy. Co jeszcze?
Dobra, i teraz się miesza.
Wełna.
Miesza się pięknie. O. Mamy Dawid!
Wełny nie mamy wełny. Co?
Patrz! Gdzie to?
Pierwszy chleb z jajkiem?
Tak.
Poczekaj, bo ja ci muszę ukraść trochę tego. <laughs> Bo ja muszę mieć wełnę.
Poczekaj chwilę, bo...
Ej, dobra, to ja mogę zrobić z tego.
Poczekaj, bo przez cały czas... Bo przez cały... Dobra, masz.
Jo, ale sigma.
Pierwszy chleb. Mamy pierwszy chleb z jajcem.
I pato, teraz tutaj to damy. I teraz tak, musimy dać filtr. Muszę mieć jajko.
Dałem. Dałem. O. A masz filtr, zrobiłeś?
I no filtru muszę dać jajko i to.
No, dobra, Dawid, ej, spójrz się na...
I mogę to z tym zamienić.
Spójrz, cześć, czekaj, ja tutaj ładnie ogolę trawę. Cześć, co? Spójrz ładnie na mnie, zrobimy screena.
Poczekaj, poczekaj.
Dobra. Dobra, mamy. No.
I teraz jakieś mamy z Facebooka. Ale zdolny chłopak. Ej, bo jest... Zobacz, ile jest jajek. Zobacz, ile jest jajek w drodze.
Oho, kurde, jajek więcej niż mąki.
<laughs> Marcel. Ale jaja. Raz, dwa.
Dobra. No to co, będziemy kończyć ten odcinek chyba, nie?
Nie, poczekaj, poczekaj, bo jeszcze tutaj nie trzeba, nie zrobiliśmy tego.
Sobie zjem jedno. Dobre.
Ale jajka nie można. Jajka nie można jeść. No idealnie jeszcze do tego.
Do skrzynki, ale potem mówię, ale to już w przyszłości zrobiłbym taśmociąg, który będzie te jedzenie nam do magazynu dawał.
No, ale jak na razie to zostawmy tak, jak jest.
Na razie stawmy tak, no. Ładnie to się miksuje, no. Naprawdę niezła robota. Więc...
No, nawet nie wiesz, jak połowa z tych rzeczy działa.
Tak, wiem.
<laughs>
No, więc przyszedł czas na to, żeby skończyć ten...
Nie, ja bym to przyspieszył, ja bym to przyspieszył, ale nie no, bo te wiatraki nie będą szybciej działać.
Dobra, ale słuchaj, przyszedł czas, aby skończyć ten odcinek.
Ale kurde, taśmociąg.
Więc no, dzięki za oglądanie. Zostawcie suba, lajka i cześć.